Cześć, z tej strony Mateusz Jędraś. Na co dzień pracuję m.in. jako lektor, a tutaj znajdujemy się w studiu Halo w Warszawie, które jak widzicie ma fantastyczne wnętrza, sprzęt i naprawdę znają się na rzeczy. To jest aukcja dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, w której oferujemy Wam kompleksowe warsztaty lektorskie. Chcę Wam pokazać troszkę tego świata, jak to wygląda od kuchni, więc jeśli wylicytujecie tę aukcję, mam nadzieję za znaczną kwotę, no wtedy sobie tutaj przyjedziemy, razem poćwiczymy takie standardowe treningi rozgrzewające, troszkę popracujemy nad waszym głosem, nad impostacją, nad waszymi ewentualnymi błędami językowymi czy dykcyjnymi, które popełniacie. Także na pewno ekipa realizacyjna trochę wam opowie o tych technicznych aspektach produkcji reklam czy dubbingów, jak to wygląda właśnie ze strony studia, czy sprzętu, czy nagrywania. Ze mną sobie popracujecie też głosem, trochę sobie na pewno poczytamy, może pośpiewamy, nagramy jakieś dubbingi. Wyjdziecie stąd z takim symbolicznym certyfikatem, a także z kompleksową demówką lektorsko-dubbingową, więc być może będzie to jakiś pierwszy krok do tego świata, żeby zacząć rzeczywiście pracować jako lektor i gdzieś tam sobie dalej tę pasję rozwijać. Także zachęcam gorąco do licytowania. Pozdrowienia także dla miasta Nowy Staw, bo to ich inicjatywa i sztab WOŚP-u właśnie z Nowego Stawu się do mnie zwrócił z taką prośbą, także to ich zasługa. No i mam nadzieję, że spotkamy się tutaj już niedługo po licytacji, no i że będzie to znaczna kwota, która wspomoże cele tegorocznej Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Także jeszcze raz Wam dziękuję, no i mam nadzieję do zobaczenia.